So that's five.
There's no way we could make a mistake.
Nie możemy popełnić błędu, w razie czego osoba licząca bagaż poniesie odpowiedzialność.
If, if anything should happen, that person that's counting that bag will be charged with how many lives were on that plane. This is seventeen.
W sumie siedemnaście. Ile jest teraz?
I'll count now.
So how many bags?
That's eighteen.
Okay.
osiemnaście?
<laughs> eighteen. Getting kind of warm out here now, huh?
dziewiętnaście? Ciepło tu, prawda? Gorąco.
Gotta be in pretty good shape for this.
You can tell that he was kind of feeling that heat.
Skoro ja daję radę, to i on da.
If I can handle it, he can handle it. We, we can go ahead and disconnect the air.
Możemy iść dalej.
You say so.
Ty tu rządzisz.
You're the boss. Extremely hot out here. It was also just physically demanding.
Ale tam jest gorąco. To ciężka praca fizyczna.
It's easy to take hard work for granted that people will just do it.
Łatwo po prostu uznać za coś oczywistego, że ludzie ją wykonają.
It's another thing to get out of the office and experience it side by side.
Kolejne doświadczenie poza biurem.
Well, rolling something up seems like it's not terribly difficult, but if there's a way to mess it up, I'm sure I'll do it.
Wyciąganie różnych rzeczy nie wydaje się specjalnie trudne, ale jeśli da się coś tu zawalić, na pewno to zrobię.
That's it. So we'll go upstairs now and see if there's any gate check.
Idziemy na górę i sprawdzimy, czy jest ktoś do odprawy.
I don't feel exactly like I smell like a rose right now.
Niezbyt mam na to ochotę, nie pachnę jak róża.
No.
Nie.
You know, after working on the ramp, you work up a pretty good sweat, and then you come back inside and you don't really feel like you're at the top of your game and you're gonna go out and stand in front of customers.
Po pracy z bagażami jesteś cały spocony, wtedy wracasz tutaj i nie czujesz, byś był w najlepszej formie do pokazywania się klientom.
Now we're gonna check them in.
Odprawimy ich.
Do they have any bags to check in, sir?
Ma pan jakieś bagaże?
I'm self-conscious about sweating a lot and perhaps not smelling particularly good.
Nie lubię być spocony i niezbyt dobrze pachnieć.
Spent two weeks here in your hottest weather, I think.
Spędziłam w waszym upale dwa tygodnie.
That's not the professional image that we want to put forth to our customers.
To nie jest profesjonalny wygląd, który chcielibyśmy pokazać klientom.
So there's clearly a downside to this cross-training concept.
Ta wielozadaniowość ujawnia swoje wady.
So that's something I need to look into.
Muszę nad tym pomyśleć.
Okay.
Sounds good. Thank you very much.
All right.
Thank you. Good flight.
All right. Well, that's our unaccompanied minor fee. So let's go in the back and take a break.
To wszystko. Zróbmy sobie przerwę.
Okay. All right.
<laughs> Okay.
So are you originally from Oklahoma City?
Pochodzisz z Oklahoma City?
I moved from Hawaii here, and being a single mother, it was kind of hard to start off.
Przyjechałam tu z Hawajów. Jako samotnej matce było mi ciężko.
You know, there was a time when I first moved here that my kids were having egg sandwiches almost every day.
Na początku moje dzieci jadły codziennie kanapki z jajkiem.
And, you know, you sit there and you just cry and like, okay, how am I gonna do this, you know?
Siedzisz i płaczesz, zastanawiając się, jak ja sobie dam radę.
Wow.
Yeah. But then when you, I don't know, for me, I get into the Word and I read the Word and I know that, uh, my strength coming from the Lord.
Ale zwróciłam się ku Pismu Świętemu i zrozumiałam, że moja siła pochodzi od Pana.
So your faith really helps you
Wiara pomogła ci w trudnych
Oh,
through these tough
chwilach?
yeah.
times.
He has. He, he's, uh, been there with me all the time.
Bóg był ze mną cały czas.
You know, when, I mean, I always said, you know, when you're down,
Amen.
Gdy byłeś już na dnie i Pan pokazał ci drogę, powinieneś zrobić to samo.
like in the bottom of the barrel, and then the Lord just kinda make a way for you, that I would do the same.
Dlatego zaangażowałam się w pomoc dla potrzebujących i bezdomnych.
And that's the reason why I went to full-time ministry, take care of the needy, to help the, the homeless. And uh,
That's really neat.
To bardzo mądre.
it's like every other Saturday when I'm off or when I can.
Co drugą sobotę lub wtedy, gdy mam wolne lub po prostu mam czas, zabieram ubrania, jedzenie.
And, um, taking clothes, taking food, even if it's a T-shirt or uh, socks.
Nawet jeśli to tylko podkoszulki albo skarpetki.
<laughs> It sounds kinda crazy because my happiest time has been out on the streets, I think, handing out
To brzmi dziwnie, ale moje najszczęśliwsze chwile to czas spędzony na ulicach, na rozdawaniu jedzenia.
That doesn't sound crazy at all.
food. <laughs>
Nie ma w tym nic dziwnego.
I really enjoyed working with Valerie today, not just because she was a great employee, and but she's a woman of tremendous faith,
Wspaniale było poznać Valerie. Nie tylko dlatego, że jest świetnym pracownikiem, ale także ze względu na jej wiarę.
If it wasn't for him, I could not have done what I've done.
Gdyby nie Bóg, nie dałabym rady.
a woman who has endured significant hardships and challenges in her life, and yet her whole focus continues to be on giving to others.
Przeszła wiele, ale nadal skupiona jest na dawaniu innym. To bardzo inspirujące.
And she was just truly uh, an inspirational human being.
Wspaniałe świadectwo.
That's an amazing witness.
Dziękuję, że mi o tym opowiedziałaś.
Thank you so much for sharing that with me.
You're welcome.
Great day. I met a really cool lady today, Valerie, who shared a, just an awesome faith witness with me.
Poznałem dziś wspaniałą kobietę wielkiej wiary.
Here was a woman who has gone through lots of personal sacrifice and struggle, and yet she is just so joyful in her desire to give to others.
Musiała wiele poświęcić, a mimo to jest taka radosna i chce dzielić się z innymi. To wszystko wynika z wiary.
Um, and that, that comes from a strong faith.
Z lektury Pisma Świętego.
Maybe a little reading before bed. To really understand how faith became so impactful to me, you really have to go back to my sister's passing.
By zrozumieć, jak wiara może wpłynąć na człowieka, przypominam sobie śmierć siostry.
And I think when we get challenged with crisis in our life, there are two ways we can go.
Gdy spotyka nas jakiś kryzys, zawsze mamy dwie drogi. Możemy odwrócić się od Boga, winić Go albo zwrócić się ku Niemu, by nas wzmocnił i dał nam siłę.
We can turn away from God, blame God, or we can turn to God and strengthen me, help uh, get me through this. Well, where will you lead me tonight, Lord? At Frontier Airlines, we pride ourselves on being a whole different animal.
W naszych liniach jesteśmy dumni z bycia innymi.
And what that means is providing a better and different flying experience for our customers.
Zapewniamy naszym klientom zupełnie inne doświadczenia.
Simply put, we want to be the airline for people who hate airlines.
Chcemy być firmą dla tych, którzy nienawidzą linii lotniczych.
Today, I'm going undercover as a Frontier Airlines flight attendant.
Dziś będę pracował jako steward.
How you doing?
Good, Richard.
Witaj.
Yes.
Richard, nice to meet you. My name is Tui. And before we get started, uh, we're gonna have you put on a uniform.
Nazywam się Tui. Najpierw musimy dać ci strój.
I'm very excited to go undercover today and experience firsthand whether we're delivering that better and different flying experience to our customers.
Nie mogę się doczekać, by przekonać się na własnej skórze, czy rzeczywiście zapewniamy klientom specjalną obsługę.
What?
So we're gonna head to the gate right away.
A little hustle, all right, yeah.
Idziemy od razu do
Yeah,
We don't want to be late, do we?
wyjścia.
yeah, they were waiting for us. So,
Spieszymy się.
So, uh, where are we going today?
Jesteśmy spóźnieni?
well, we're gonna go to San Diego,
San Diego, great.
Czekają na nas. Dokąd dziś lecimy?
California.
Do San Diego.
Yes. Hi guys, how you doing?
Co słychać?
Thank you.
Thank you. The flight attendant position is critical, not just for the safety and security of our customers, but also in order to keep the airline running on time.
Praca stewarda jest bardzo ważna, nie tylko dla bezpieczeństwa klientów, ale także, by wszystko odbywało się o czasie.
If one plane departs late, this could cause other flights to be delayed over the course of the day.
Jeśli samolot odlatuje z opóźnieniem, ma to wpływ na wszystkie inne loty przez cały dzień.
You're gonna be helping the passengers with their bags. You're gonna greet them.
Okay.
Uh, so get the passengers on first.
Trzeba ich usadzić i wystartować o czasie.
Get out on time.
O to nam chodzi.
That's what we're looking for. So, okay.
Okay.
Hi.
Need any help?
Pomóc pani?
So Richard, Richard, let's go ahead and stay and then just help them.
Pomóż im.
Hello, what you looking for?
Jaki ma pani numer?
Oh, you are so close. Let me carry that, get that for you. You look like you got your hands full.
Ja to wezmę. Chyba ma pani pełne ręce.
Did you have a good flight out to Denver?
Miała pani dobry lot z Denver? Było świetnie.
Well, great. How are you?
Witam, co słychać?
How we doing? Broncos. All right.
Broncos.
Are we gonna have a good team this year?
W tym roku mamy świetną drużynę.
Richard is slowing me down.
Richard spowalnia pracę.
He's too focused talking to passengers.
Za dużo rozmawia z pasażerami.
San Diego's not bad.
We have to speed up the process so we can get out of there.
Musimy się pospieszyć.
Richard, talking is okay.
Rozmowa jest w porządku, ale mieliśmy odlecieć osiem minut temu.
Just hustle it. Departure time is actually eight minutes ago.
Oh my goodness, we gotta hustle.
Yeah. Yeah.
Please take your seats. Sorry we're running a little late.
Proszę zająć miejsca.
All right, guys, we really gotta hustle.
Przepraszamy za spóźnienie.
We gotta get a flight going.
Musimy się ruszać.
Ma'am, what row are you in?
Który rząd?
You take our seats, guys.
Uh-huh.
I felt frustrated that I wasn't keeping up the pace.
Jestem zdenerwowany, że tak wszystko opóźniłem.
We gotta get this plane out.
Musimy startować.
Please take your seats. Sorry we're running a little late.
Proszę zająć miejsca.
All right, guys, we really gotta hustle.
Przepraszamy za opóźnienie.
We gotta get a flight going.
Pospieszmy się. Musimy startować.
Apologize for the minor delay here. Looks like we're getting ready to light the candle here.
Chyba możemy zaczynać.
All right.
Okay, let's do the safety demo.
Zrobimy teraz prezentację.
Um, just listen to whatever she says. So,
Słuchaj tego, co ona mówi.
Good luck. In order to perform the safety briefing, our flight attendants receive special training.
Nasi pracownicy są szkoleni, by robić prezentację na temat bezpieczeństwa.
However, I did get a chance to practice alongside Tui.
Ja dziś będę miał okazję potrenować przy Tuim.
Thank you for choosing Frontier. Our aircraft is equipped with six emergency exits.
Dziękujemy za wybranie naszych linii. W samolocie mamy sześć wyjść awaryjnych.
There are two door exits in the front and two door exits in the rear of the cabin.
Dwa z przodu, dwa z tyłu.
The safety presentation, you really don't have that much to remember.
Nie trzeba tak dużo zapamiętywać.
Should there be a loss of cabin pressure, oxygen masks will automatically drop from the compartment above your seat.
Jeśli dojdzie do rozhermetyzowania kabiny, maski automatycznie wyskoczą z szafek nad fotelami.
So you'd think an idiot like me could get that right, but I felt like it was a little discombobulated.
Taki idiota jak ja powinien to zapamiętać.
Please adjust your mask before assisting a child.
Proszę założyć maski najpierw sobie, a później dzieciom.
Plane.
Missed that part.
O tym nie pamiętałem.
okay, so we're gonna work the cart.
Bierzemy się za wózek.
You're gonna be in charge of the liquor, uh, so go easy.
Będziesz odpowiedzialny za alkohol.
Uh, check if your hair is okay.
Okay, is there a...
Sprawdź włosy.
Got no boogers and
Nic ci nie wisi z
What
everything's okay.
nosa?
So, well,
am I supposed to look at?
Wszystko w porządku?
just make sure right here.
Co mam sprawdzić?
Oh, here's a man.
Tu jest lustro.
Oh, I, well, I need a haircut.
You okay? What?
Przydałby mi się fryzjer.
Excuse me, sir.
Cart coming through, elbows, knees, elbows, knees.
Uwaga na łokcie i kolana.
Hey, I got a question.
There you go, ma'am.
Thank you, sir. Do you normally give them the
All right.
Najpierw serwetka.
napkin first?
Give him the napkin first, and then the drink, and then the smile.
Później napój i uśmiech.
Sir, can I offer you something to drink?
Mogę podać panu coś do picia? Poproszę szkocką.
A bottle of scotch?
Butelkę?
Sorry. Yes.
Cały litr.
<laughs> And I apologize. Cranberry juice with ice.
Sok żurawinowy z lodem.
Okay. A little bit. You ah.
Richard, um, he's a very people person, so, you know, he's always talking all the time.
Richard jest bardzo otwarty, ciągle rozmawia.
<laughs>
Do you do do you do fist bump? Yeah.
It's a good thing, but then it's also a bad thing.
To ma swoje dobre i złe strony.
I don't know. Colts still look good to me.
We're on a time here. We're trying to get this going before we land.
Musimy obsłużyć wszystkich, zanim wylądujemy.
And one more.
Jeszcze tylko jeden.
Okay, thank you very much. We'll be landing shortly.
Za chwilę będziemy lądować.
Hi, ladies and gentlemen. Now we're gonna turn off the lights with our magic powers.
Panie i panowie, teraz w magiczny sposób wyłączymy światła.
Tui has a lot of fun with the customers. He does tricks and things, so Tui's doing a great job.
Tui świetnie się bawi z pasażerami. Robi różne sztuczki. Świetnie się spisuje.
Ladies and gentlemen, uh, we appreciate your assistance in preparing the cabin for landing.
Dziękujemy za pomoc w przygotowaniach do lądowania.
Please be sure that your seatbelt is securely fastened.
Proszę sprawdzić, czy pasy są właściwie zapięte.
We'll be landing shortly.
Lądujemy już za chwilę.
Thank you very much.
One of the things I wanted to learn today was whether or not our flight attendants understood the Frontier brand promise.
Jedna z rzeczy, którą chciałem dziś sprawdzić, to czy nasza obsługa pokładowa rzeczywiście rozumie misję
It was a good day.
Yes, it was.
firmy.
Enjoyed the flight.
To był dobry dzień.
Oh, yeah.
So I was reading the side of the plane and I see this uh, whole different animal.
Przeczytałem napis i teraz widzę, że to zupełnie inne zwierzę.
And I know you, there's animals on the tails, but what, what does that whole different animal mean?
I wiem, że nie chodzi tylko o zwierzęta namalowane na ogonie.
We do it way different from other flight attendants, and we have great crews.
Pracujemy inaczej niż reszta firm.
You know, we get a lot of compliments from passengers that from our competitors, and they say, oh, I haven't heard Frontier before.
Mamy wspaniałe załogi, dostajemy dużo komplementów od pasażerów, którzy znają naszą konkurencję.
I said, man, you guys are so nice.
Mówią, nie słyszałem o was wcześniej, ale jesteście świetni.
You know, even if they're just coming and they're having a bad anniversary, they say, no, we're gonna, we're gonna make it right.
Nawet gdy lecą w jakiejś smutnej sprawie, mówię im, urządzimy sobie przejażdżkę, wydał pan tyle pieniędzy.
Come on, you spend all that money. I wanna accommodate you.
Chcę, by czuł pan się dobrze.
What can I do to help you enjoy your flight?
Co mogę dla pana zrobić?
And talking to Tui, he really got it.
Tui ma w sobie to coś.
I mean, he really understands that better and different is how we're gonna succeed as an airline against the big guys.
Świetnie rozumie, że możemy konkurować z większymi.
So how do you get, how do you do your schedules?
Jaki masz rozkład pracy?
How does that work?
I work almost six days a week.
Pracujesz sześć dni w tygodniu.
Here?
Tutaj?
Yes, here at Frontier. I'm still barely making ends meet.
Tak, choć z trudem wiążę koniec z końcem.
I D J on the side, and also I do luau on the sides.
Dorabiam też jako D J, organizuję hawajskie imprezy.
No kidding.
My son, which is in college, so I have seven at home, but one in college, but I still, you know, I put some money in his bank account, just whatever he needs.
Mój syn jest w koledżu. Mam siedmioro w domu i jednego w szkole, ale zawsze wypłacam mu jakieś pieniądze na konto, żeby miał na swoje potrzeby.
I say, if you don't go to college, you're gonna be hustling <laughs> like daddy, doing three jobs.
Powiedziałem mu, jeśli nie będziesz się uczyć, skończysz jak tata.
<laughs> Mommy's doing two jobs, and, you know,
Mama pracuje w dwóch miejscach.
That's a big sacrifice.
To duże poświęcenie.
it's a sacrifice, but you know what?
I odpowiedzialność.
Um, it's our responsibility, and they come first.
To najważniejsze.
As a uh, father of eight children, I can certainly relate to Tui.
Jako ojciec ośmiorga dzieci doskonale go rozumiem.
He represents that character of self-sacrifice and, and really wanting to make sure that he's working hard to lift his kids up to a better life.
Potrafi się poświęcić i chce mieć pewność, że jego ciężka praca pozwoli jego dzieciom na lepsze życie.
I don't know what you get paid, but I imagine
Uh,
Pewnie w dużych liniach płacą więcej.
the, the big airlines must pay a lot more.
the big airlines do pay more.
To prawda.
And you feel like you're being treated fairly?
Uważasz, że jesteś uczciwie wynagradzany?
You know, uh, if I'm speaking honestly, um,
Jeśli mam być szczery,
You should.
powinieneś.
okay, well, I think we're not asking a whole lot.
Nie chcemy podwyżki, wystarczy, by nam zwrócili to, co nam obcięli.
We're not asking for a raise. We just ask for what we've been cut off. I mean, they, they took ten percent away.
What, what's that mean?
Zabrali nam dziesięć procent.
We just want the ten percent back.
Who, who took it away?
Chcemy je z powrotem. Kto wam zabrał?
Uh, the company, just a lot of cutbacks.
Firma. Było dużo cięć i rozumiemy je.
And we understand, speaking everybody here at Frontier Airlines, we just want fairness.
Ale chcemy, by były one uczciwe.
Tui shared a lot with me about his perceptions of the merger.
Tui powiedział mi, jak widzi fuzję.
I mean, he was pretty vocal about wanting to get their the pay cuts they took in bankruptcy restored.
Był szczery w sprawie tego, co im odebrano. Nie są to miłe wieści.
So that was a little bit of a hard feedback. On a typical summer day, thirty-two thousand passengers come through Frontier Airlines Denver hub.
W zwykły letni dzień przez nasz terminal w Denver przewija się trzydzieści dwa tysiące pasażerów.
Now, those flights have to be serviced.
Wszystkie te loty trzeba obsłużyć.
And service doesn't just mean moving bottle and pop cans.
Nie polega to tylko na zbieraniu butelek i śmieci na pokładzie.
Service also means cleaning out the aircraft lavatories.
Trzeba także wyczyścić toalety.
Excuse me, are you Hector?
Yeah, how you doing?
Ty jesteś Hektor?
Nice to meet you.
I'm Richard.
Miło cię poznać.
Nice to meet you.
Jestem Richard.
You're training with me today?
Mam cię dziś szkolić?
Yes, I'm, I'm trying to get a job.
Tak.
First thing I want you to do is change your uniform.
Najpierw musisz się przebrać.
Okay, our lav truck drivers remove about fourteen hundred gallons of waste over the course of a typical day.
Kierowcy cystern wywożą dziennie około pięć tysięcy trzysta litrów ścieków z toalet.
So I'm really looking forward to going undercover to see how efficiently we're doing the job in order to keep the Moving on time.
Z chęcią zobaczę, jak pracują.
Hey, you look good.
Okay, I'm ready.
Dobrze wyglądasz.
All right, man, you look pretty good.
Jestem gotów.
Thanks. Our job is laboratory service.
Czyścimy toalety.
We go out there, we drain the lab and flush the whole system down and put fresh blue juice in so it smells fresh upstairs, okay?
Musimy spuścić nieczystości i przepłukać cały układ i nalać nowego płynu, by wszystko pięknie pachniało.
I imagine the flight attendants like that too.
Pewnie załogi pokładowe też to lubią.
Oh, yeah, they call you back quite a few times if you don't do it right.
Czasami wzywają nas ponownie, jeśli nie zrobimy czegoś porządnie.
So we want to get it done right the first time, not the second time.
Przygotuj się.
Okay.
And let's get ready to rock and roll.
So how many flights a day does Frontier have out of here?
Ile dziś będzie lotów?
About a hundred and some planes, and you're talking lots of poo-poo.
Ponad sto. To dużo towaru.
<laughs> Lots of poo-poo. In your case, your blue juice hose, blue juice hose goes open, close.
Nasz niebieski płyn. Tak się otwiera wąż, tak zamyka.
Very important you hear that click when you put it up there, because if you don't put it on right, it'll pop off and you're gonna get sprayed with blue
Musisz usłyszeć kliknięcie, bo inaczej wyskoczy i cały się zalejesz.
Has that ever happened to you?
juice. Yes.
Zdarzyło ci się to?
Oh, <laughs> no.
Tak.
Same thing with the dump valve.
To samo z zaworem spustowym.
Dump valve is open, close.
Otwarty, zamknięty.
You do not want to get dumped by this one.
Nie chciałbyś być tym zalany.
Safety's number one.
Najważniejsze jest bezpieczeństwo.
Uh, I don't know if he has his tetanus shot. I do, so I'm safe.
Nie wiem, czy miałeś szczepienie przeciwko tężcowi. Ja miałem.
This is where everything comes out of the human waste.
Jestem bezpieczny.
Open this end, and you can see what I'm talking about.
Tędy wszystko wylatuje. Otwórz i zobaczysz, o czym mówię.
Oh, I can smell what you're
It's kind of messy.
Czuję.
talking about.
Right. Now, touch the lever.
Złap za dźwignię.
Now, when you're taking off, the first thing you do taking off is the blue handle goes back up.
Gdy odpinasz rurę, pierwsze co robisz, to przesuwasz ją w górę.
If you don't, it's gonna keep on dripping down.
Jeśli tego nie zrobisz, będzie dalej kapało.
It's a ten thousand dollar fine if F A A or the city catches you.
Jeśli cię na tym przyłapią, kara wynosi dziesięć tysięcy dolarów.
You're never quite sure what's gonna happen when you open up the panel and start pulling some of those valves.
Nigdy nie wiadomo, co się zdarzy, gdy zaczniesz otwierać te zawory.
When you're like this, you wanna be very careful.
Musisz bardzo uważać.
You don't get dumped on. Nope. Nope.
Nic.
Make sure it's open.
I was very nervous about my first lav dump.
Sprawdź, czy jest otwarte. Bardzo denerwowałem się za pierwszym razem.
Flip that lever.
Niebieska rączka?
Blue handle.
If you do the job in the wrong order, or if you rush, the consequences are pretty severe.
Jeśli zrobisz coś w niewłaściwej kolejności, albo się spieszysz, konsekwencje mogą być bardzo poważne.